Siemanko, Siczaki, Siczaki, tu CJ. Dzisiaj nagrałam Q&A z kilkoma pytańkami. Ze mną jest taki mały chłopczyk Jasiu, który siedzi tam, ale on w tym roku kończy 2 latka. Naprawdę jest kochany teraz. Sobie siedzi przy komputerze i pracuje myszką. Jasiu, cześć! No, jak słyszycie, tak chwieje krzesłem. Dobra, ja przechodzę do Q&A. Wiem, jestem chamska, bo mam, znaczy, jestem dziwna, ale taka jakby kujon, to mam pytanie w zeszycie. To różowe, to nie jest pytanie, to jest nazwa czegoś takiego. O, Jasiu do mnie idzie. Jasiu, gdzie się krzesełko? Chodźcie, chodź, Jasiu, pokażę się. Czekajcie. Tutaj jest krzesło. Jasiu, tu jeszcze nie wiecie. O, to jest Jasia. Pomachaj. Czekajcie, pomogę mu wejść, okej? Dobra, Jasiu tutaj się Jasiu, nie ruszaj tego! Jasiu, zostaw, zostaw, dobrze, zostaw to, zostaw. Daj, Jasiu, ja ci dam coś innego. Czekajcie, muszę goście się coś do zabrać. Słyszycie jakieś cie, cie, cie. To przez Jasia. O, jeszcze teraz idzie do mamy. Poczekajcie, teraz będziecie nikogo nie widzieli. No idź, Jasiu. No, chodź. Przepraszam was bardzo, że ten odcinek będzie jakiś dziwny, bo ja się właśnie przyjdę, za chwilę się na pewno Magda z nim. Pokaż swoje trzy pary ulubionych skarpetek. Pokażę dwie, bo nie mam trzeciej. Pokażę dwie, poczekajcie. Muszę sięgnąć skarpetki. Niestety mam tylko jedną parę ulubionych skarpetek. Takie. Zrobię sobie selfie. Dobra, mam selfie skarpetek. Już ją wkładam do szafy. I kolejne pytanko to... Ram, bam, bam. No i miałeś kiedyś w życiu kota? Miałam albo dwa, albo trzy. <laughs> Dwa lub trzy. Dwa lub trzy. Okej? Gdzie Maja Kruś? Teraz się słyszałam do szkoły. Dobra, mam kartki, co bierze zaraz. Dziękuję. Kolejne. Zapytanie, kupiłam dysk, że mógł to miałam zeszyt szkolny. Teraz coś czy coś? Ziemniaki tłuczone czy całe? Uuu, zjadł ziemniaki tłuczone. Kolejne. Herbata zwykła czy owocowa? Owocowa. Owocowa jest najlepsza. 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 Pomarańcze czy mandarynki? Święta kojarzą mi się z mandarynką. Mandarynki.
To. Jogurt naturalny czy śmietana? Pomidorki ze śmietaną. Hamburger czy hot dog? Hamburger tylko bez sałatki, pomidora i takich innych, tylko z mięskiem i bułką. I teraz kolejne pytanie to, czy lubisz kabanosy? Tak, lubię kabanosy, ale tylko te chude, te grubych są za grube, nie lubię ich. Fle. Te chude są dobre bardzo. Kabanos. Oznaczenie pysznego jedzenia, chudego dla CJ, grubego dla nie CJ, dla Sassy grubego. <laughs> Powiedziałam jakąś głupotę przed chwilą, powiedziałam jakaś CJ. Kolejne pytanko, które jest tu. O tu. Tutaj, tu, co tam? Bo właśnie co tam, bo spałam 4 dni na materacu mojego łóżka, bo zgadnijcie co? Sassy gdzieś sobie skoczyła na moje łóżko. Po pierwsze, Sassy skoczyła sobie na moje łóżko, złamały się deski, powiedziała, to się naprawi i ją nic nie obchodziło i sobie jeszcze mówiła, a ja będę spała na twoim materacu, a więc nie mam powodu, żeby jej nie ukarać. Sama jej za chwilę. <laughs> Sassy, czy łatwo wywołać płacz? <laughs> Dobra, kolejne pytanie to pozdrawiam. Ja też pozdrowiłam moją widzkę, albo widza, widzkę, widza, widzkę, widza. Was, pozdrawiam was. Dobra, jak ma na imię twój tata? O kurde, mówiłam, że tego nie zdradzę. No ja się coś mi zrobi. Mój tata. Mój tata ma na imię Krzysiek. Zaatakuje mnie, bo chciała tylko i moim widzom. No nie, co za pech. Kolejne pytanie to... Kocham cię. O, ja też cię kocham. Serduszko dla widza. Kocham też cię. Kocham sobie. Kocham cię. Ja też Gilbert Pyszka. Kocham też was. Dobra. Kolejne pytanie to... <laughs> Zabierzmy. Czy nosisz okulary? Nie, nie noszę okularów ani soczewek. Jest mi naturalny kolor oczu. Dobra. Czekajcie, Jasiu idzie. To jest Jasiu. Jasiu, pomachaj. Cześć. Właśnie. O, ma. Cześć. No Jasiu, powiedz Maja. Powiedz Asia. Jasiu, powiedz coś. Asia, powiedz. <laughs> Nauczę się tylko chyba mam machać. No to powiedz cześć.
No, no. No dobra, Jasiu poszedł. No,
Jasia?
No, mówi właśnie wam. Jasiu, pokaż buźkę i mów. Asia. No, wyczyścił nas. To poczekajcie, muszę coś z nim zrobić. Dobra, pozbyłam się Jasia. Kolejne pytanie to czy... A nie. Twój ulubiony lakier do paznokci to taki... Ten. Ten to jest mój ulubiony... Nie. Ten bardziej lubię. O, taki ładny. Widzicie? I zobaczcie. Widzicie? Zaczyna się nożem tu, tu, o tu. Mam nadzieję, że mi jeszcze krzyk przyjdzie. Pokaż ulubioną koszulkę. Pokazuję. Naprawdę to jest moja ulubiona koszulka. Mogłem się ciągle, ciągle, ciągle. I oglądacie Trzech Szaleńców BZD. Ja tam występuję. Czekajcie chwilkę. Czy twój tata nosi okulary? Nie, mój tata nie nosi okularów. Żartuję, pytanie. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Margaret, smak radość. Nie. Chcę do Bodzia, chcę do Bodzia. No bo w modzie są najbardziej teraz Bodzie. Choć coś stoi na przeszkodzie, ja się będę bawić Bodziem. No bo Bodzio żyje w zgodzie, a nie wyżgaj, nie. Ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem. Para, pa, pararara. No, się śpiewam. Jak nazywasz widzów? Sijaki mówiłam na początku. Cześć Sijaki, narka Sijaki, kocham was Sijaki. O kurde, teraz mam takie fajne pytanka. Powiedz, chrząszcz brzmi w Trzcinie, Chrzebrzeszczynie. Chrząszcz brzmi w Trzcinie, Chrzebrzeszczynie. Chrząszcz brzmi w Trzcinie, Chrzebrzeszczynie, chrząszcz brzmi w Trzcinie. Albo król Karol kupił królowej Karolinie. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Teraz Bałczki, bał, bał. A, to piosenka z mojego. Bałczki, bał, bał. Tak miło mówi mi, bał, bał, bał. Moje serce bije. Cziki, cziki, czu, łap. Nie zatrzyma się. Cziki, cziki, czu, znaczy kocham cię. Raz, trzy, bałczki, bał, bał. Pyta. Dobra, śpiewamy jeszcze raz. Bałczki, bał, bał. Tak miło mówi mi, bał, bał, bał. Moje serce bije. Cziki, cziki, czu, łap. Nie zatrzyma się. Cziki, cziki, czu, znaczy kocham cię. Teraz jeszcze bał, cziki, bał, bał. Tak miło mówi mi, bał, bał, bał. Moje serce bije. Cziki, cziki, czu, łap. Nie zatrzyma się. Cziki, cziki, czu, znaczy kocham cię. Okej.
To mi troszkę pytań jeszcze. Nie, że już chcę kończyć, tylko boję się, że ja się powiedzie go nie. A ja! Twój ulubiony kolor. Ja cię, naprawdę nie wiecie, że to jest niebieski. Kocham przecież niebieski, nawet widać. Blue, blue, blue. Okej. Bałczyki, bał, bał. Ups. Sam bałczyki bałam przed jaki jest twój ulubiony kolor. Dobra, teraz gdzie jesteś? Jestem w swoim pokoju, w moim domu, w moich koluszkach, na mojej ulicy Hallera 18A. Ups, powiedziałam. Może tam gdzieś ja mieszkam. Kurczę. Nie, ja mieszkam na Mickiewicza 28. Na tej ulicy mieszkam. W Koluszkach. No, na Hallera 18A. Nie wytrzymam, znacie mój adres. Ale i tak wam nie pozwolę, jak przyjdzie jakiś do mnie widzę, to ja mu walnę w twarz. No żartuję, nie bójcie się, nie bójcie. Pa, pa! Nie żartuję, jeszcze jest jedno. Ostatnie pytanie to... To rób buziaki. Pasy, Jackie! Przepraszam, że już kończę. Czekajcie, poczekamy do 12, to ja wam coś powiem. Ale naprawdę, jak ktoś wam złamie łóżko, to nie będzie wam przykro. Jakby ktoś, kurde, sobie poskacze w twoim łóżku i ci złamie deski. To nie było ci przykro? <sighs> Naprawdę, mi jest teraz bardzo wesoło, ale Gilbert też się z wami pożegna. Papa! Jestem Gilbert, się z wami żegnam. Papa! No to skoro Gilbert się z wami pożegnał, no to ja się też z wami żegnam. Pa, pa. Czekajcie, muszę poczekać, aż będzie 12 minut tego odcinka. Czekajcie, odpowiem na jeszcze jedno ważne pytanie z Face'a mojej mamy. Nie wiem, czy słuchajcie do mojej mamy. Okej. Jak ma na imię twoja mama? Nawet na Facebooku pisze Klaudia, dobra. To pa! Pa!